Ja sobie obiecałem, że jak będziemy opowiadali o wędkach, to zawsze o tych wędkach, oprócz tego, że muszę je lubić, żeby o nich mówić, to kawałek chociaż jakiejś historii wędkowej związanej z danym modelem. I to jest bardzo fajna sprawa, słuchajcie, bo Tournament Inshore w wersji castingowej MHF model 7,6 stopy, czyli wędka o długości 2,28 w jednej części, mocny, morski casting. To taka...
Mimo że morski, to i tak można na słodkiej wodzie używać, żeby się też tym nie bardzo jakoś tak fiksować na tym punkcie.
Tak, żeby się nie bał, że on się nie boi słodkiej. Tak. To słuchajcie, kij, który dla wielu osobom będzie się kojarzył z jakimś potworem mocy. Z wędką, która nie wiadomo do czego będzie się tak naprawdę nadawała. Ja wam powiem, że byliśmy w tym roku w Szwecji i Sylwek, którego jak zwykle serdecznie pozdrawiamy, pożyczył...
Tak jest, Sylwek, pozdrawiamy Sylwka.
Tak, Sylwek użyczył Darkowi właśnie taką wędkę do wędkowania podczas pierwszego dnia.
Ale wiesz, czym on to zrobił? On doskonale wiedział, że ma wędkę o takich parametrach, która obsłuży mi takie, takie przynęty, ale on miał chytry plan, <laughs> ponieważ coś miał w głowie i o tym opowiem zaraz.
Tak. I słuchajcie, powiem wam tak, Darek przez 3/4 wyjazdu łowił jedną wędką. O tym będziemy wykorzystaniu tej wędki.
No, powiedziałbym pół na pół, bo ja mam swoją perełkę tak samo.
Tak. No ale bardzo dużo czasu poświęcił tej wędce i wielu przynęt używał właśnie dzięki temu kijowi. Ja wam powiem w ten sposób. Kiedy rozkładaliśmy tutaj sprzęt do nagrywania, ja zadałem Darkowi pytanie, ale jak my o tej wędce opowiemy? I Darek mówi, no że to jest jak wędka, która praktycznie ogarnie ci wszystko, co masz w domu.
Czyli jeżeli nie chcesz na przykład, nie wiesz, czy ci się casting podoba, nie spodoba, nie lubisz dużej ilości sprzętu, to wystarczy po prostu jeden kij i wystarczy.
To i masz koniec. Tak. No to powiem wam o kim dzisiaj mowa. LTIC, czyli Legend Tournament Inshore Casting w wersji 76 MHF. Wędka, która przez Amerykanów opisana jest jako kij 20-funtowy. Ja myślę, że te 20 funtów to oni tutaj trafili.
Wędkę o gramaturze przynęt, o której oni podają, my nie będziemy... No dobra, oni piszą, że to jest jakieś 35-40 gramów do tej wędki. I rzeczywiście jak zwykle Amerykanie, jak często Amerykanie, bardzo precyzyjnie opisali ten kij, no bo ona z takimi przynętami pracuje najlepiej.
Idealnie wręcz.
Do tych 40 gramów, 50, no to to jest wzorzec.
Tak, zakłada się główkę jigową, zakłada się gumę, się rzuca.
Tak.
Fantastycznie to z tego lata. Zakłada się jerka, też to fajnie na tym działa.
Tak.
Mówię w tych parametrach, o tej wadze przynęty.
Tak, tak. Ja wam powiem jako ciekawostkę, wersja, ten kij występuje również w wersji spinningowej. Ja zastanawiałem się dzisiaj przed tym, jak nagrywaliśmy dla was materiał, czy te dwa kije połączyć. I pewnie w wielu sytuacjach wersja castingowa i wersja spinningowa to będą wędki bardzo do siebie podobne i można by było powiedzieć, że jeśli ja dzisiaj opowiadam wam o wersji castingowej, to wy tak samo możecie sobie odebrać, że równie dobrze kopię i mówię o wersji spinningowej, bo to są kije bardzo do siebie podobne. No ale słuchajcie, to co nas w wędce zauroczyło. Wyobraźcie sobie historię, że to jest wędka, która mimo swojej mocy posiada bardzo spolegliwą część szczytową. I po jednej stronie ty jesteś w stanie tym kijem łowić normalnie metodą, jak wy to nazywacie, opadu, czyli jigowanie, podbijanie główek. Od 5 gramów, 10-12 cm guma, a do 40 gramów główka i dalej tam 14 cm guma i to nie robi żadnego wrażenia. Śmiało możesz to wykorzystać do sandacza. Nasi klienci kupują ten model w wersji spinningowej do łowienia dużymi jaskółkami po 20 cm na 10-gramowych główkach. On dzięki tej spolegliwej, majtającej się szczytówce idealnie się do tego sprawdza. Są ludzie, którzy wykorzystują ten kij jako typowy uniwersał na szczupaka. Natomiast ja chcę wam o nim opowiedzieć jako o wędce, która praktycznie, tak jak Darek bardzo trafnie powiedział, jednym kijem w szafie castingowym możesz mieć załatwione wszystkie metody wędkowania, wszystkie przynęty, praktycznie oprócz tych największych, ciężkich loch, jak my to opowiadamy, tych...
No tak, bo teraz mówisz o rodzaju przynęt i wachlarzu, jeżeli chodzi o gramaturę.
Tak. Ja sobie będę składał ten zestaw, bo my za chwilę będziemy z Darkiem wędkowali. Ja mam tutaj podczepiony Shimano Bantam, kołowrotek Sylwka, który, słuchajcie, idealnie do tej wędki się nadaje, idealnie się sprawdza, świetnie rzuca przynętami. To jest wersja 200. Plecionka, ja nawet nie wiem, znaczy znam producenta, to jest akurat JMC 8-splotowy, natomiast podejrzewam, że gdzieś to jest jakaś 20 albo lepiej. Natomiast ja wam powiem tak, Cały zestaw jest skombinowany i stworzony w ten sposób, żeby on był maksymalnie uniwersalny. Ja czy jak jadę sobie na Wisłę, czy jadę sobie na jakieś, tak jak dzisiaj, jeziorko, to ja się praktycznie nie zastanawiam, jaką ja mam wędkę wybrać. Dzięki właśnie temu, że posiadam ten kij, to ten dylemat pod tytułem nie wiem, co będzie na łowisku, nie wiem, jak będę łowił, nie wiem, czym będę łowił, on praktycznie
Nie istnieje w tym przypadku.
nie istnieje. Ja postaram się tutaj trafić w tą dziurkę. Jak trafię, to...
Masz problem z trafieniem w dziurkę.
Da, trochę.
<laughs>
Nie uda mi się to w ten sposób. Ale przechodząc dalej, pokażę wam coś, co dla wędek jest bardzo trudne do rzucania. Zobaczcie, nasz lekki hauer, zbrojony akurat odwrotnie, to jest przynęta naprawdę nielotna. To jest przynęta, która wymaga lekkiego wręcz kija, lekkiego jak na szczupaki, tak? Czyli tam 30-gramowego kija, 40-gramowego kija. Tutaj w tej wędce nie ma problemu z rzucaniem. Słuchajcie, pamiętajcie, to jest multiplikator, tak? To jest wersja castingowa, my nie mówimy o stałej szpuli. Czy takie jakieś algopodobne blachy też w wersji lekkiej, no to nie ma o czym mówić. Działa.
Dobra, z drugiej strony.
Ale poczekaj, poczekaj. Woblery. Idziemy w twardych przynętach, tak? Woblery 12, 10, 13 centymetrów.
Jeszcze pamiętam, jak my na wiosnę pojechaliśmy sobie na Starorzecze.
Tak.
Ty miałeś tą wędkę, ja miałem jakąś tam swoją inną. Mówię, Boże, czym ty rzucasz, że tak daleko lata? Dlaczego ja tak jestem w stanie rzucić wędkę, która teoretycznie jest przygotowana do takiej wielkości przynęt i wagi?
Tak, tak. Wchodzimy w trochę przynęty, które lepiej lecą, trochę więcej ważą, 30 gramów wetra, pływający jerk. No to to jest tak, jakby ktoś, jakby Amerykanin wymyślił pod naszego jerka wędkę. Idealnie, ta szczytówka jej nadaje pracę, ona nie gaśnie ta przynęta od wędki.
Czyli tak jak Amerykanie opisali.
Tak, idealnie, wzorcowo, tak ma być, no ale słuchajcie, jeśli ja mam dzisiaj akurat dwa kije nad wodą, ale będę łowił tym, koro, 50 gramów, nie ma problemu. Ja na tych 50 gramach praktycznie na tej wędce kończę, natomiast wiem, że ona rzuci 80.
Tak, ja łowiłem 80-kami, bo jak byliśmy w Szwecji, ja mniej więcej tak tym kijem rzucałem do 80, a powyżej brałem wędkę, o której też opowiemy.
Tak, tak. Gumy. My tu sobie przygotowaliśmy takie, które będziemy dzisiaj sobie na tym łowisku sprawdzali, jak pracują, jak tam machają ogonami. Jedna mi nie wyłazi. Czy ta, która mi się bardzo podoba, ona będzie cięższa, o. Gruba taka obfita, miętus jakiś albo inna cholera. To też będzie rzucało, normalnie latało i pracowało tak jak trzeba.
Też fajnie. To z wielkości jakiej? 15? Tak, w okolicach 15 cm bodajże.
Lepiej może być. To jest 19, Darek.
19.
No. Także to macie pierwszą sprawę.
To, co słuchajcie, w wędce jest bardzo istotne. Ona ma bardzo charakterystyczną akcję, ona ma bardzo charakterystyczne ugięcia. W trzech słowach powiedziałem na samym początku, ale teraz o tym szerzej. To jest kij o typowo akcji szczytowej, dość szybki jak na klasę inshore, natomiast ta akcja szczytowa w bardzo specyficzny sposób, typowy dla wersji inshore w St. Croixu, przechodzi, słuchajcie, w tak progresywnie w pełne ugięcie. Oczywiście, żeby tą wędkę wygiąć w tej części tutaj, to trzeba mieć naprawdę, słuchajcie, rybę, no nie wiem, metr albo lepiej. 80 szczupaki na tym kiju, no to jak ja to nazywam, kręcą, słuchajcie, bączki. To w ogóle nie jest żaden przeciwnik dla wędki, o której opowiadamy. Pokrótce chyba tyle, jeśli chodzi o zastosowanie. Ja powiem wam, najfajniejszą sprawą jest to, że bo Sylwek miał jako pierwszy chyba tą w kraju tą wędkę, jeśli tak, to ja wam powiem, że
Bardzo możliwe, no. My je sprowadziliśmy i Sylwek przyjechał oglądać i już pamiętam, że wychodził z wędką od nas.
od razu wziął wędkę. Tak. Ja wam powiem, że o, udało, nie, nie udało mi się.
Jak może jeszcze Rybik trochę o technologii coś powiemy, co tam jest?
To może o samych inshorach, Darek, bo technologia, no to w katalog można włączyć i poczytać, tak? Inshory, słuchajcie, to jest taka bardzo dziwaczna seria, bo to też trzeba było o tym powiedzieć, dlaczego mówimy, że to są morskie kije, morskie spinningi czy castingi. To nie, my nie możemy tego mylić, słuchajcie, z naszym morskim łowieniem. To nie są wędki przeznaczone do dorszy. Oczywiście my możemy też na dorsza z tym pójść w Polsce, tak? Natomiast słuchajcie, Amerykanie w morzu łowią metodą spinningową. Oni łowią bardzo podobnie, tak jak my łowimy na zbiornikach sandacze. Te przynęty niekoniecznie są obrzydliwie ciężkie. One nie muszą ważyć, słuchajcie, po 200 gramów. Amerykanie w morzu stosują przynęty bardzo podobne, jak my stosujemy na Czorsztynie czy jakimś innym głębokim zbiorniku. Główki 20, 15, 18 gramowe, czy tam przynęty jakieś wertykalne. To jest u nich podstawowa sprawa. Natomiast dlaczego one są takie dziwaczne i dlaczego one są takie mocne? Chodzi, słuchajcie, o to, że ryba morska, która waży 4-5 kg, to ona walczy, słuchajcie, wielokrotnie mocniej, bardziej intensywnie niż szczupak 5-kilogramowy. Dlatego te kije muszą na dużo więcej pozwalać. Co jeszcze w tej wędce jest dziwnego, innego od klasycznej wersji słodkowodnej wędki?
Chodzi o to, że te kije są gumiaste, czyli po co?
Co to znaczy gumiaste? Bo to...
Gumiaste chodzi po prostu o to, że wędka mocno pracuje na całej długości.
Mhm.
Dość łatwo wchodzi w to pełne lub półpełne ugięcie. Po co to jest? Wyobraźcie sobie rybę, która waży 15 czy 10 kilo, zapinasz ją w morzu, ona walczy jak u nas sum 2,5 metrowy. To jest gigant mocy taka ryba. I wyobraźcie sobie sytuację, że masz ją na krótkim dyszlu na łódce i ona zrobi odjazd, który na tym odjeździe wyjeżdża 25 metrów. Ta wędka ją musi zamortyzować, bo inaczej rwiesz plecionkę.
No i druga rzecz... Tak, tak.
Koniec, kropka.
No i druga rzecz, że nie zawsze się łowi właśnie dużymi przynętami, że często się stosuje małe przynęty, ale trzeba nim jakoś rzucić, a po drugiej stronie holować silne ryby duże.
Tak. Tak, czyli Amerykanie musieli, słuchajcie, pogodzić to, co mówi Darek. Finezję w prowadzeniu o takiej przynęty, na którą weźmie wam ryba ważąca 5 kg czy 10 morska. Dlatego te wędki dziwne. Jak, słuchajcie, zatem podsumować taką wędkę, o której my dzisiaj tyle opowiadamy? Powiem wam tak. Ci, którzy mnie znają, nasi klienci albo nasi koledzy, wiedzą, że ja jestem wielkim fanem inshorów i dla mnie seria Inshore to są wędki najlepsze kije w ofercie St. Croix. To jest moja prywatna opinia. Druga, słuchajcie, sprawa jest taka. Są to kije bezwzględnie najbardziej uniwersalne spośród wszystkich wędek, które kiedykolwiek miałem w ręku. Wędką możesz łowić na bardzo różne sposoby, bardzo różne przynęty. I takim kluczem do całego tematu, słuchajcie, jest to, że jeśli człowiek potrzebuje mieć jedną wędkę castingową, jedzie do Szwecji, na szczupaka, to bierze jedną wędkę i załatwia temat. Wszystkie przynęty, wszystkie metody łowienia, jakie będzie stosował klasycznie łowiąc w Szwecji.